Jesteśmy po ostatnim zimowym sparingu klubu M L K S Motor Lubawa z klubem Płomień Turznica. Klub z Turznicy wygrał trzy do zera, więc y, trenerze, jak ocenia pan ostatni sparing?
Zimowy tylko z nazwy, bo dzisiaj piękna pogoda. Eee, bardzo źle zagraliśmy w tym meczu. Myślę, że bardzo e, mocno drużyna z Turznicy pracowała na to, żeby dzisiaj e, w tym meczu zwyciężyć. Dla nas chłodny prysznic, moment do zastanowienia się. E, zobaczyliśmy to, że bez biegania, bez zaangażowania, e, bez myślenia na boisku nie da się ograć żadnego zespołu, a tym bardziej tak dobrze zorganizowanego e, dzisiaj jak Turznica. Także przemyślenia przed nami, trzeba się zastanowić, przepracować e, przyszły tydzień tak, żeby z Huraganem wyglądać e, zupełnie inaczej.
Jak y, trener ocenia cały zimowy okres przygotowawczy?
Okres ciężki, troszeczkę inny niż zwykle. Trenowaliśmy tylko na swoich obiektach. E, zaczęliśmy trenować na dużym boisku dość późno. Myślę, że tego czasu nam nie zabraknie i z treningu na trening będziemy wyglądali e, coraz lepiej. Jesteśmy bardzo młodą drużyną opartą na swoich wychowankach. Głównie jest tylko garstka zawodników doświadczonych i w pewnych momentach na pewno, na pewno to widać. Jednak w przygotowaniach e, każdy z zawodników dał z siebie tyle, ile mógł, tyle razy był na treningu, tyle obecności miał, ile tylko się dało. Jesteśmy klubem amatorskim, także tyle, ile się udało, tyle przepracowaliśmy. Na pewno można było zrobić to lepiej jak zwykle.
Przez okres przygotowawczy z klubu odeszli dwaj zawodnicy, Miłosz Olejniczak i Denis Demiszew. Czy jest od... na ich miejsce nikt nie przyszedł? Czy jest odczuwalny brak tych zawodników?
Myślę, że jest, bo jeden i drugi był już zawodnikiem e, doświadczonym i ważnym dla tego zespołu. Zawodnikiem, który w tych e, najważniejszych momentach meczu e, brał na siebie ciężar gry. Na dzisiaj nie uzupełniliśmy tych braków. Pewnie już nie uzupełnimy gdzieś sezon już za pasem. Musimy sobie poradzić bez nich. Wejdą w te miejsce młodzi zawodnicy i również muszą zbierać szlify na boisku i ogranie, tak żeby w przyszłości reprezentować przynajmniej taki poziom jak ta dwójka.
I ostatnie pytanie, jakie są cele klubu na rundę wiosenną?
Myślę, że jakichś celów długosiężnych sobie nie zakładaliśmy. Chcemy w każdym meczu zaprezentować się jak najlepiej, pokazać naszym kibicom, miastu, sponsorom, że na tym klubie nam zależy, że chcemy tutaj grać, chcemy osiągać dobre, dobre wyniki. Myślę, że patrzmy tylko na każdy kolejny mecz, a to przyniesie takie efekty, na które kibice w Lubawie czekają.
No więc to by było na tyle.
Dziękuję bardzo, zapraszam w sobotę na mecz z Huraganem, godzina piętnasta, Stadion Łazienkowski.
Dziękujemy.